Oj, słuchajcie, mam tutaj sporo przed sobą dokumentów, a to oznacza, że dzisiaj będziemy mieli całkiem na poważnie, ale tak naprawdę chciałbym opowiedzieć całą tą historię, którą przeszedłem po wypadku z uzyskaniem odszkodowania i tym wszystkim podobnym, ponieważ historia jest bardzo ciekawa. Dlaczego ciekawa? Dlatego, że po pierwsze, można całkiem nieźle stracić pieniądze, albo całkiem nieźle zarobić. Także siadajcie wygodnie, coś ciekawego wam opowiem. A dla tych, którzy są w czołgu i nie wiedzą, co się działo z tym autem, polecam obejrzeć wszystkie te filmiki, ponieważ już po wypadku zdążyliśmy nawet odrestaurować. No a historia z ubezpieczalnią trwała ponad pół roku i dlatego nagrywam teraz. I uwierzcie mi, mam coś do opowiedzenia. Jak się okazało, w miastach jest cała pajęczyna takich laweciarzy, którzy od razu po wypadku przyjeżdżają do was i proponują wam załadować wasze auto, przywieźć na parking i tam mnóstwo, mnóstwo takich usług. Do nas akurat również zgłosił się taki laweciarz i na miejscu od razu mieliśmy chyba z 3-4 lawety, proponowali różne rzeczy i ja na początku tak z dystansem trochę do tego wszystkiego odnosiłem się, aczkolwiek zagłębiłem się w sprawę i jeżeli całe zamieszanie nie jest z waszej winy, wy możecie skorzystać z takich usług, no tylko musicie mieć pewność, że to jest jakiś sprawdzony laweciarz. On akurat załadował nasze auto tam na miejscu, przywiózł, wypakował na strzeżony parking, my otrzymaliśmy auto zastępcze i ta firma akurat zgłosiła wszystkie nasze dokumenty do ubezpieczyciela, także mieliśmy wszystko załatwione dosłownie w kilka godzin i nie musieliśmy niczym się przejmować. Oczywiście istnieje bezpieczniejsza opcja tego wszystkiego, to że na własną rękę zadzwonicie do ubezpieczyciela, on wyśle do was lawetę, zapakują wasze auto, dadzą wam również parking strzeżony, dadzą wam auto zastępcze, będziecie mogli to wszystko zgłosić i ja myślę, że ta opcja nawet jest lepsza. Jeżeli bym ja wiedział, jak to działa, to też pewnie bym po prostu zadzwonił do ubezpieczyciela i miałbym spokój. No a więc jak już wszystkie formalności zostały załatwione z ubezpieczalnią, ja wiecie, zacierałem rączki, siedziałem, czekałem i tak myślałem, kurczę, na ile wycenią nasz radiowóz? Ponieważ przed tym liczyliśmy, że to auto teoretycznie kosztuje 35 tysięcy, dlatego byłem bardzo ciekaw, jak mocno mi wyceni ubezpieczalnia. To jest zresztą bardzo nietypowe auto, dlatego musiałem czekać aż miesiąc, aż przyjdzie wycena od ubezpieczyciela i otrzymałem taki list, który mam teraz ze sobą w ręku. Musieliśmy troszeczkę zmienić tutaj scenerię, ponieważ za dużo aut jeździ i ciężko jest nagrać, dlatego teraz pięknie tutaj na trawce będziemy z wami siedzieć. A teraz na chwilkę wróćmy do ubezpieczenia mojej BMW, ponieważ za ostatni rok płaciłem 1600 zł i dostałem info, że dość ostro przepłaciłem. Teraz właśnie na kalkulatorze wyliczam sobie, ile kosztuje do mojego auta i się okazuje, że najtańsze mogę sobie kupić za 1399 zł, czyli de facto o 200 zł taniej i do tego Mubi przelewa na moje konto jeszcze dodatkowo 150 zł, czyli 350 zł bym zaoszczędził sobie na OC.
Nie oszukujmy się, i tak każdy z nas musi kupować to co roku, dlatego najlepiej robić to jak najtaniej. A z mojego linku jak wejdziecie i zrobicie kalkulację dla swojego pojazdu, to już w tamtym momencie zarezerwujecie 150 zł cashbacku dla was za wasze ubezpieczenie. I nawet jak ubezpieczenie wam się kończy za pół roku, za rok, kiedykolwiek, będziecie mogli w stanie wrócić sobie do Mubi i 150 zł wróci na wasze konto, dlatego super okazja, żebyście teraz właśnie wyliczyli ubezpieczenie dla waszego pojazdu i teraz właśnie zarezerwowali sobie 150 zł. A więc pierwsze co, trafiacie na taki list, gdzie jest napisane ustalenia z zakresu uszkodzeń, czyli wszystkie, wszystkie rzeczy, które należy naprawić w waszym aucie. I to jest piękny list, słuchajcie, otwieracie i tutaj czytacie. Okleić folią trzeba, reflektory trzeba wymienić, spoilery, wzmocnienie zderzaka, listwa ochronna boczna, wypisane po prostu milion pozycji. Nawet tylny tłumik wycenili na 1200 zł, co dla mnie jest po prostu zaskoczeniem. Zawiasy nawet tylnych drzwi stwierdzili, że trzeba wymienić. Coś pięknego, lakierowanie, wszystko jest oznaczone. Słuchajcie, podsumowując, kwotę, którą widzicie, jest 27 555 zł. Ja sobie myślę, kurczę kochane, my wydaliśmy na to auto 35 tysięcy, ale nawet jakbym chciał go sprzedawać, ja nie wiem, czy za 20 bym sprzedał. A tutaj ubezpieczalnia proponuje mi 27,5 tysiąca za to auto. Ja myślę, no życie się ułożyło po prostu. Ale przewijacie sobie te karteczki dalej i dalej i aż na samym końcu widnieje taka mała, tylko mała notatka. I jest napisane: naprawa pojazdu jest ekonomicznie nieuzasadniona. Kalkulując naprawy, nie stanowi podstawy do wypłaty odszkodowania. Czyli reasumując, oni mówią, że ej stary, naprawa tego twojego gruza jest droższa od nowego takiego auta, więc po prostu naprawiać nie ma co, no bo inne takie jest o wiele, wiele tańsze. I teraz dochodzimy do kolejnej kartki, gdzie jest napisana kwota według ich wyceny, ile kosztuje takie auto i według ich, ile powinni mi wypłacić. Teraz uwaga, stopujcie wszystko w komentarzach i niech każdy z was napisze, ile według was oni wycenili to auto. A tutaj jasno, czarno na białym jest napisane, że moje auto według ich uznania kosztuje 9600 zł. Czyli tyle powinni mi wypłacić. Ale, co jeszcze bardzo ciekawe, proponują odkupić mi moje auto. I słuchajcie, teraz będziecie się bardzo ostro śmiali. Oni wypisują wszystkie zalety mojego auta, które no zasługują na jakąś kwotę. I słuchajcie to, dach suwany w moim aucie wyceniają na 20 zł, lampy ksenonowe wyceniają na 10 zł, przedni podłokietnik na 10 zł i radio BMW Biznes na 10 zł. I tak tutaj jest napisane w ogóle kilka, kilka rzeczy. I co ciekawe, że felgi moje aluminiowe 19 z ogumieniem wycenili na 200 zł. Wy kumacie felgi, które kosztują 4000 same felgi, jeszcze plus ogumienie, oni wyceniają to na 200 zł.
I całe auto, w stanie uszkodzonym oczywiście, proponują mi kupić według ich litości za 2600 zł. Za 2600 zł całe auto chcą kupić. No a więc zacząłem szukać prawników, jakiejś firmy, które mogłyby mi w tym pomóc, tłumaczyć im, o co chodzi z tym autem, że to jest niby E39, stare BMW, ale tak naprawdę dużo warte, i zacząłem dowiadywać się bardzo i bardzo dużo informacji. Pierwsza informacja jest taka, że ubezpieczalni bardzo i bardzo opłaca się zrobić szkodę całkowitą, żeby nie naprawiać auta, ponieważ naprawa auta rzeczywiście może wynosić bardzo dużo. Wiecie, o co chodzi? Ja jadę do ASO, do autoryzowanego serwisu, oni mi tam wszystko naprawiają, dają mi fakturę, która rzeczywiście, uwierzcie mi, w przypadku autoryzowanego serwisu może wynosić i 20, i 30 tysięcy za naprawę tego auta i wtedy ubezpieczalnia już nie ma jak powiedzieć, że oj, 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 nie, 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 my nie będziemy tyle płacić. Wtedy ubezpieczalnia musi zapłacić ten rachunek, a im się oczywiście nie opłaca, żeby ludzie naprawiali swoje auta po ogromnych pieniądzach w autoryzowanych serwisach i żeby ubezpieczalnia za to płaciła. Oni po prostu mówią: nie, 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 nam się opłaca wycenić twoją naprawę bardzo i bardzo wysoko i wtedy względem naprawy twoje auto będzie kosztować bardzo mało, no bo ile takie E39? No za 6 tysięcy już pewnie kupicie sobie, nie? Dlatego idealnie by było dać wszystkie niezbędne dokumenty, faktury i udowodnić ubezpieczalni, że jednak wartość tego auta jest wyższa, nie? Niż wartość naprawy. Ale w moim przypadku to nie byłoby możliwe i ogólnie jest bardzo rzadko, kiedy to jest możliwe, ponieważ nawet jak wy przyjdziecie ze wszystkimi fakturami na 35 tysięcy i powiecie, że ej, słuchajcie, to auto jednak kosztuje 35 tysięcy, a nie 9, to oni wam powiedzą, ok, 35, ale oni to będą brali według swoich wyliczeń, że jeżeli ty okleiłeś auto za 8 tysięcy, ich nie za bardzo to obchodzi, ponieważ oklejenie auta w ich katalogu kosztuje 2000 zł. Tylko mówią tak, a to pan już tam kilka lat pojeździł z tą okleiną, więc to też już z przebiegiem, nie jest to nowe, więc to nawet nie kosztuje 2000 zł, tylko 1000 zł. I wiecie, i po prostu te wszystkie rzeczy, które ja mam, oni to wycenią rzeczywiście na 9 tysięcy, a nie na 35. I tutaj pojawia się kolejny problem. A więc po wszystkich konsultacjach z prawnikami, z firmami, oczywiście zostawało mi tylko i wyłącznie walczyć z ubezpieczalnią w ten sposób, żeby udowodnić, że to auto przed wypadkiem kosztowało więcej. Dlatego sporządziłem taki list, który nawet pojawi wam się teraz i tutaj wypisałem wszystkie części alternatywy, czyli wszystkie części, które zostały zamontowane do tego auta: zawieszenie, felgi, wydech, spoiler, opony, zderzaki i tak dalej, i tak dalej, włącznie z oklejeniem. Co ciekawe, że nawet na część miałem faktury i dołączyłem te faktury, a tam, gdzie nie miałem faktur i no nie miałem udowodnić, ile to kosztuje, to z internetu po prostu wyszukiwałem aukcje, gdzie ludzie to sprzedawali, gdzie jest jakaś wartość tego i podsyłałem im, ile rzeczywiście to kosztuje. I na samym końcu mojego maila wypisałem po prostu trzy linijki. Przede wszystkim to wartość pojazdu, oryginalnego pojazdu, tak jak go zakupiłem, to jest 10 tysięcy.
Następnie wartość oryginalnego pojazdu, ale minus te części, które zdemontowałem. No bo wiadomo, były na przykład felgi 17, ja zdemontowałem te stare felgi, były zderzaki oryginalne, ja zdemontowałem te zderzaki, było zawieszenie oryginalne, ja zdemontowałem i to wszystko, co zdemontowałem z auta, to też kosztowało jakieś pieniądze, dlatego musiałem jakby odjąć auto, odjąć te części, które zdemontowałem i to jest 8000, nie? Czyli na 2000 wyceniłem te stare zderzaki, stare koła, zawieszenia, wszystko, co wyrzuciłem z auta i w tym momencie moje auto już kosztowało 8000. Ale ostatnia linijka mówi nam wprost. Wartość pojazdu w stanie nieuszkodzonym plus części, które zamontowałem. I tutaj już sobie w tym punkcie dodawałem wszystko, czyli 8000, gołe auto i do tego idą opony, felgi, spoilery, zderzaki, okleina i tak dalej, i tak dalej. I w moim mailu wyszło to 37 144 zł. No i ubezpieczalnia musiała się skonfrontować z takim mailem i oczywiście przez jakiś czas musiałem poczekać na odpowiedź. A co ostatecznie ubezpieczalnia mi wysłała, jaką odpowiedź? Nawet nie wiem, bo po prostu jakoś nie za bardzo się odnieśli do tego. Ale po prostu wprost mi napisali, że okej, rozumiemy pana, jesteśmy gotowi wypłacić 13,5 tysiąca złotych. Co już było fajne, ponieważ najpierw mi zaproponowali 9,5 tysiąca i po prostu dorzucili mi tak o 4 tysiące. Więc oczywiście po raz kolejny zacząłem zacierać rączki i myślałem, okej, fajnie, 4 tysiące mi narzucili, ale myślę, że możemy jeszcze z nimi powalczyć, bo widzę, że tak jakoś, no nie mają jakiegoś konkretnego uzasadnienia, że tyle i tyle panu zapłacimy i ani grosza więcej, tylko tutaj jest taka gra, wiecie, w którą musicie po prostu zagrać. Oczywiście dalej skonsultowałem się z moim prawnikiem Wojtkiem zresztą, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, jeżeli to ogląda. Wojtek przedstawia firmę Becker Polska, zresztą do której zostawiam wam link, żebyście mogli również tam wejść i skorzystać z ich usług, ponieważ pomagają właśnie ludziom w uzyskiwaniu odszkodowań. I od Wojtka otrzymałem kolejnego maila, bardzo ciekawego, który proponował nam kolejne kroki w naszym działaniu. Otrzymałem już taką bardziej profesjonalną, przygotowaną wycenę do mojego auta, wszystko w pigułce, to co mogłem już wysłać ubezpieczalni i co już miało większą wartość niż, wiecie, po prostu te moje wyceny napisane od ręki. I ciekawe, że Wojtek jeszcze zaznaczył tutaj w mailu, że nawet jeżeli nie macie żadnych potwierdzeń zakupu części alternatywnych, zakupu tuningu, to zazwyczaj bierze się 50% z tego wszystkiego. Więc jak wyceniliśmy to na 37 tysięcy, no to jakieś 18 tysięcy trzeba brać pod uwagę. Ale musimy jeszcze brać, że te 18 tysięcy to są jako nowe części, więc jeszcze musimy jakby odjąć to, że to są używane, już teraz używane. Więc 18 tysięcy minus tam przebieg, eksploatacja, to wszystko, no nie wiem, no 14-12 tysięcy. Tak czy siak jest jeszcze szansa, żeby powalczyć z ubezpieczalnią i przygotowałem drugiego takiego maila, w którym wysłałem właśnie tą wycenę od Wojtka, napisałem, że jednak jeszcze chcę wnieść poprawki do tego wszystkiego i również od Wojtka otrzymałem jeszcze informację, co ewentualnie może zrobić ubezpieczalnia w takim przypadku. I przede wszystkim może po prostu nie dopłacić nic i wtedy trzeba by było iść z nimi do sądu.
Po drugie, mogą wrzucić na aukcję jeszcze raz mój pojazd i zwiększyć wartość pozostałości. I trzecie, to mogą zmienić kwalifikację z szkody z całkowitej na częściową. To, co bardzo by mi się opłacało i wtedy bym po prostu naprawił swoje auto w ASO i oni by musieli zapłacić. Aczkolwiek Wojtek nawet napisał, że to jest bardzo mało prawdopodobne. I czwarta opcja to mogą po prostu dopłacić całość lub część tego, czego od nich wymagamy. Kolejne 2 tygodnie oczekiwania od ubezpieczalni jakiegoś info, tym razem tak samo jak i za pierwszym, jakoś za bardzo nie uzasadniają tych swoich odpowiedzi, tylko napisali: okej, rozumiemy, możemy wam dorzucić dodatkowo jeszcze 2000. I słuchajcie, pierwszy mail wyciągnął 4000, kolejny 2000, co już daje nam 6000, plus 9600 początkowo, czyli 15,5 tysiąca. Całkiem nieźle. Początkowo 9600, ostatecznie 15,5 tysiąca. Ja uważam, że to jest dobry wynik, tak jak de facto walczyłem na własną rękę, ale można by było jeszcze, kontaktowałem się z Wojtkiem i można by było iść jeszcze do sądu i udowadniać tam, ale słuchajcie, to już nie są sprawy takie łatwe i tam rzeczywiście trzeba by było udowadniać, walczyć w tym sądzie nie wiadomo ile lat i jakichś wielkich gwarancji, że wyciągniemy jeszcze, teoretycznie byśmy mogli wyciągnąć tam, nie wiem, 3-4 tysiące, no to chyba gra nie jest warta świeczki, po prostu sobie odpuściłem, chociaż i tak cała ta procedura z ubezpieczalnią trwała jakieś dobre pół roku i namęczyliśmy się troszeczkę i musiałem zagłębić się w tą sprawę i zorientować się, jak to wszystko działa. I ogólnie najważniejsza zasada jest taka, że z ubezpieczalnią trzeba po prostu czasami troszeczkę pograć w ich grę i troszeczkę powalczyć z nimi, ponieważ te kwoty, które do was wysyłają początkowo, specjalnie bardzo i bardzo zaniżają. Teraz moja siostra miała wypadek i w ogóle wycenili jej początkowo na 1600 zł. Ona wprost przez słuchawkę powiedziała, że no nie, no tam i to tam jest uszkodzone, i to jest uszkodzone, i to jest uszkodzone. I na dzień dobry ubezpieczalnia powiedziała, ok, możemy wam wypłacić 5000. Kumacie, o co chodzi. Dlatego z ubezpieczalnią jest trochę tak, że no troszeczkę trzeba pograć w tą grę. Po pierwsze słownie powalczyć z nimi i słownie nawet mogą wam po prostu przez telefon, przez słuchawkę wytłumaczyć swoją sytuację, bo tam są normalnie ludzie i po prostu do waszej sprawy jest przeznaczony jakby taki opiekun i normalnie do opiekuna możecie zadzwonić i powiedzieć: ej ziomuś, weź mnie coś tam narzuć, bo naprawdę mam... I naprawdę tam nawet kilka tysięcy, czy tam nawet kilkaset złotych, to nie problem jest narzucić i potem jak już takie powiedzmy już słowa się skończą, wtedy można pisać maile i uzasadniać po prostu, nie? Najważniejsze. Jeżeli to jest przerobione auto, uzasadniać tą cenę tego auta. Jeżeli auto wymaga naprawy, pojechać do ASO i w ASO dadzą wam konkretne stawki, konkretne kwoty i wysłać im wtedy, że słuchajcie, naprawa nie kosztuje 2000, jak wy tutaj mi proponujecie, tylko w ASO mogą wycenić na 5, na 6 tysięcy. I naprawdę powiem wam tak, że jeżeli wiedzieć, jak działa ten cały system i ta struktura, to naprawdę można nawet coś tam zarobić. Czy zarobiłem ja coś z tego, otrzymując 15,5 tysiąca? Ciężko powiedzieć, <laughs> ponieważ wiadomo, że auto już nigdy nie będzie takie same i auto jest powypadkowe po dość serioznym wypadku.
Serioznym, <laughs> to jest rosyjskie słowo w ogóle. Ponieważ wiadomo, auto jest dość mocno powypadkowe i jakbyśmy tego nie naprawiali, jakbyśmy nie chcieli to zmienić, i tak tego wszystkiego nie wyeliminujemy i będą widoczne jakieś ślady powypadkowe. Licząc matematycznie, coś tam zarobiłem, no bo 11 tysięcy gdzieś około wyszła mi naprawa, ubezpieczalnia mi zapłaciła 15, więc no 4 tysiące mam w kieszeni, ale czy rzeczywiście w tym przypadku to się opłacało? W tym przypadku uważam, że to się nie opłacało, bo to było moje pierwsze auto, to była moja pierwsza przeróbka i dla mnie to było po prostu, wiecie, moje serce. Jakbym jeździł jakimś autem, nie wiem, Renault Clio tak na co dzień sobie i bym miał gdzieś tam wgniotkę i mi by dali, no ja bym tą gniotkę bym wyciągnął i bym przy tym zarobił, to tak, to jest super, nie? I dlatego jak macie jakieś szkody czy coś, to pamiętajcie, że warto o to po prostu zawalczyć. Mam szczerą nadzieję, że nagrywając ten materiał mogłem wam pomóc, ponieważ to wszystko, co przez pół roku zbierałem i dla was przekazałem, mam nadzieję, że w jakiś sposób może wam pomóc, ponieważ ja w momencie wypadku nie wiedziałem nic o tym i może bym jakieś rzeczy zrobiłbym lepiej. I jeszcze przypominam wam koniecznie o linku, który widzicie pod filmikiem, który daje wam gwarantowane 150 zł i do tego możecie wykupić jeszcze najtańszą polisę. Naprawdę to jest super okazja, nawet jak macie ubezpieczenie później, to teraz już możecie sobie zagwarantować te 150 zł i po prostu po jakimś czasie wykupić ubezpieczenie taniej. Dlatego polecam, świetna okazja. Ja z wami się żegnam, wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Pa!